Cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale kolor i kropka Scrapbooking. Mam na imię Ania i zaczynamy drugi projekt tego lata. To jest projekt, który przygotowałam dla Was w zasadzie z myślą o tych osobach, które będą miały jakieś wspomnienia z podróży nadmorskich. I jest taki album typowo w klimacie morskim. Album, słuchajcie, jest wykonany w zasadzie na dokładnie tej samej bazie, jeżeli chodzi o wymiary, co album ten poprzedni wakacyjny. I teraz tak, oczywiście do tego albumu też będzie tutorial, ale nie chciałam już powtarzać filmu z przygotowaniem okładki i bazy. W związku z tym tutaj na kanale tego filmu nie będzie. Będzie odesłanie tutaj w opisie do filmu, do tego filmiku, gdzie ja robię tą bazę przy albumie wakacyjnym, bo to są dokładnie te same wymiary, czyli album ma 18 na 14 cm i 6,5 cm, 6,5 cm grzbiet. Także dokładnie ta sama baza, dokładnie ten sam sposób montowania stron. Nie chciałam powtarzać, dlatego będzie to odesłanie, jeżeli ktoś chciałby rzeczywiście zobaczyć, jak ta baza została wykonana. Dodatkowo, jeżeli ktoś rzeczywiście chciałby zobaczyć, jak ja obkładam, zobaczcie, tą okładkę tkaniną korkową, bo to jest tkanina korkowa, zobaczcie, cudowna. Uwielbiam pracować z tą tkaniną. Co prawda robię to drugi raz, bo to jest taka resztka po tym albumie ślubnym, który wykonywałam w zeszłym roku. I akurat starczyło mi na obłożenie tej okładki. To, słuchajcie, jest taki szybki filmik. On jest troszeczkę przyspieszony na Instagramie, także też będzie link w opisie do filmu. I co? Czyli tak, mamy album w klimacie morskim. To jest album również na zdjęcia o formacie 7,5 na 10 cm. No jakoś tak sobie polubiłam ten format i tak mi pasował. W związku z tym kolejny album właśnie na zdjęcia tego formatu. Myślę, że ten sposób, który ja tutaj Wam zaprezentuję, jeżeli chodzi o rozmieszczanie zdjęć w albumie, spokojnie możecie też tutaj włożyć zdjęcie 9 na 13 cm. Myślę, że też fajnie by się prezentowało. Także też możecie sobie spróbować z troszkę większym zdjęciem, takim bardziej standardowym.
Okładka jest dość prosta. Mamy tutaj resztki dosłownie z tego, co mi zostało po kolekcji, jakieś podocinane karty, elementy z pasków. W ogóle jeżeli chodzi o kolekcję, od razu powiem, to jest kolekcja z UHK Gallery Lighthouse. I powiem Wam, jeżeli chodzi o same papiery, to one są bardziej takie mix mediowe, bardziej jako tła. Natomiast tutaj robotę robi w tej kolekcji, robią dodatki, czyli właśnie karty, elementy do wycięcia, paseczki z takimi dodatkowymi elementami, takie paseczki, słuchajcie, które wykończają nam strony w kolekcji. Też można z nich fajnie skorzystać. Mamy też tutaj w tej kolekcji napisy, z których ja nie skorzystałam. Już Wam pokażę jakie. To są takie napisy. I one są w języku polskim, z drugiej strony w języku angielskim. Uznałam, że są troszeczkę za duże i troszeczkę będą też mi się zlewać z całą kolekcją, więc wykorzystałam tutaj w tym albumie napisy od Craft O'Clock, takie z beżowym tłem. Tył okładki również, słuchajcie, z resztek podocinanych z kolekcji, które mi zostały. Także tak wygląda album. I generalnie dlaczego taki album? Jeszcze tylko powiem, że ten napis jest od Zoyu Design. Też z takiej karty 15 na 30 cm. Tam były również takie napisy wakacyjne. One też były dość spore, więc ja też ich tutaj nie wykorzystałam, ale ten jeden postanowiłam wykorzystać tutaj na okładce. Plus tekturka od Craftuli i ona jest popsikana białą mgiełką, taką złamaną białą mgiełką od 13 Arts. Także też polecam. I teraz tak, co my tutaj mamy w albumie? No, generalnie album miał być prosty, szybki do wykonania, budżetowy, żebyśmy tutaj nie musieli dokładać wielu elementów do tego albumu, a dodatkowo takim bonusem w tym albumie jest to, że mamy tutaj książeczki, w których możemy też zapisywać różne wspomnienia. Także to jest taki bonus. I to wszystko będziemy sobie wykonywać wspólnie jakby w tych tutorialach, które dla Was przygotowałam. I pierwsza strona, w ogóle tutaj jeżeli chodzi o tą kolekcję, to ona jest dość specyficzna, po pierwsze z tego względu, że mamy jakby arkusze, które są tłami, natomiast elementy do wycięcia, zobaczcie, one są ogromne. I też niełatwo jest je wykorzystać w albumie, także tutaj w tym albumie zobaczycie, jak można właśnie sobie z nimi poradzić.
Są wykorzystane wszystkie karty, które były w kolekcji. One są tutaj podocinane i można spokojnie rzeczywiście je wykorzystać w albumie na różne sposoby. Zaraz zobaczycie jakie. Pierwsza strona, weź oddech, to są właśnie te napisy. I tutaj mamy pierwsze zastosowanie tych elementów wyciętych z kolekcji, czyli takie trzymadełka, które nam trzymają to, co jest w środku. Tutaj mamy właśnie ten arkusz. Zobaczcie, one są bardzo takie, one są miksmediowe, one są ciekawe, ale one jakby nic nie przedstawiają, więc trzeba tutaj coś jakby dodać do tego papieru, żeby on wyglądał fajnie. No i tutaj mamy oczywiście wykorzystaną kartę z kolekcji, matę na zdjęcie. Tutaj mamy matę i ja użyłam w tym albumie stempli od Craftuli. Akurat 7,5 na 10 cm. Bardzo fajne. Ja je bardzo polubiłam. Kto wie, czy nie kupię sobie też stempli w innych rozmiarach. Także pierwsza strona. Ja też nie chciałam, żeby ten album był przesadzony, żeby te strony były ciężkie. Chciałabym, żeby on był lekki, zwiewny, szybki do zrobienia, ale żebyśmy mogli też tu umieścić sporo zdjęć. Także tutaj mamy przygotowaną matę pod wsunięcie zdjęcia, wklejenie zdjęcia. Elementy wszystkie przy matach takich nie są podklejone do końca, także spokojnie można to zdjęcie sobie wsunąć. I tutaj zobaczcie zastosowanie tych kart, które ja tutaj jakby wprowadziłam do tego albumu jako takie półtła. I one fajnie nam to uzupełniają całą jakby stronę, bo zobaczcie, można by było zostawić samą matę, tak, z jakimiś tam elementami, napisem, ale super wygląda, jeżeli coś tutaj nam się dzieje, jakaś jest opowiedziana historia, a te karty nam to rzeczywiście umożliwiają. Kolejna strona to również takie trzymadełko, piękna muszla, morska bryza. Tutaj mamy, słuchajcie, klapkę. Ona jest tutaj przymocowana na srebrną gumkę. Nie ma tutaj magnesu. Przytrzymywana jest przez tą muszlę, która z kolei jest na magnes. Tutaj mamy powielony wzór, zobaczcie. Taki zabieg, jeden z ciekawszych arkuszy, na którym coś się znajduje, co można określić i opisać. I tutaj spokojnie możemy sobie albo wkleić zdjęcia, albo te zdjęcia też tutaj, zobaczcie, przytrzymywać sobie luźno za pomocą tych klapek. <clears throat> Także też fajne rozwiązanie. I tutaj mamy jedną z dwóch kieszeni, które zastosowałam w tym albumie. I jedna i druga to są kieszenie 3D, czyli one są grubiutkie. Fajne elementy. Zobaczcie, jak fajnie wyglądają te duże elementy w tym, wbrew pozorom, małym albumie.
Tutaj mamy, słuchajcie, książeczkę, właśnie to jest pierwsza z nich, o której Wam mówiłam na wstępie, gdzie zastosowaliśmy sobie ćwieki, wykorzystaliśmy kartę z kolekcji, wykonaliśmy ją na bazie papieru kraftowego, ponieważ cały album jest na bazie kraftowej. Tutaj mamy kartki do zapisywania bądź do wyklejania. Ona jest na tyle głęboka, że tutaj spokojnie możemy sobie wrzucić zdjęcia luzem bądź na matach dodatkowo. No i życie jest podróżą. Kolejna strona. To jest taka strona, gdzie ja chciałam zrobić ją troszeczkę ruchomą, lekki podmuch wiatru i dwie maty, które nam się odczepiają z albumu. I teraz tak, jak można tą stronę wykorzystać? Możemy tutaj sobie zdjęcia wkleić na stałe, możemy zdjęcia sobie tu podkleić na drugiej stronie, a możemy sobie zdjęcia tutaj włożyć luzem i przytrzymywać je dzięki tym dwóm klapkom. Też fajne rozwiązanie. Obok mata na gotowo, na wklejenie zdjęcia, nic dwa razy się nie zdarza. Fajne elementy tutaj też powklejane, nie do końca wklejone na tą matę. One tutaj są pozbawione kleju. I elementy podniesione na birmacie, które nam dają taki efekt 3D trochę. Myślę, że teraz to widać. No i też zobaczcie, kolejna mata, która nam robi to takie tło dodatkowe, gdzie coś się dzieje. Myślę, że ciekawie dość wyglądają te strony dzięki temu. Kolejna mata, zobaczcie, kolejny element wklejony na birmacie. Podróżuj, zwiedzaj, odkrywaj. Gotowa mata na wklejenie zdjęcia. Znowu ta karta podbita też na papierze kraftowym. One fajnie, zobaczcie, wyglądają te karty podbite na tym papierze kraftowym. One fajnie nam wychodzą, tworzą takie też warstwy na tych stronach i te strony nie są płaskie. Też fajny efekt. Tutaj lekka pomyłka, bo to miała być taka jakby ala klapka, która miała być właśnie też na tych srebrnych gumeczkach, ale gdzieś tam mi to wypadło z głowy i ratowaliśmy się. <laughs> Ja się ratowałam no innym rozwiązaniem. Mamy takie. Lato to najlepszy czas na przygodę. Myślę, że też fajny. Mocno trzymająca klapka. Zdjęcia możemy sobie tutaj przykleić, możemy je tutaj włożyć na matach bądź luzem. Także też takie zastosowanie. No i kolejna strona, właśnie strona, gdzie mamy kolejną kieszonkę 3D. Ja tutaj na filmie zostawiłam jeszcze znak zapytania, nie wiedziałam, co tu zrobię z tym sznureczkiem, jak go wykończę. Dodałam, słuchajcie, takie koraliki, srebrne elementy metalowe, które też nawiązują do tej srebrnej gumki. Wykorzystana karta z kolekcji, papier skrapowy i książeczka, tylko troszeczkę w innym wydaniu.
I te dwie książeczki będziemy sobie razem wykonywać właśnie na filmikach. Ja Wam będę pokazywać, jak to zrobiłam. Piękne elementy, ja tutaj też podoklejałam sobie to, co mi jeszcze zostało, gdzieś tam to, co mi gdzieś uciekło. Ja to po prostu sobie tutaj podoklejałam i w promieniach słońca. No i na ostatniej stronie mamy te piękne muszle, wspólny czas. I to są muszle też na magnesy, gdzie ta nie jest na magnes, ta jest tylko, trzyma nam jakby, żeby tu nam bokiem te zdjęcia się nie powysuwały. I takie samo zastosowanie, czyli możemy sobie tutaj wkleić zdjęcia na stałe, możemy sobie włożyć zdjęcia na matach, bądź zdjęcia luzem. Także taki naprawdę fajny, przyjemny album. Super się pracowało z tą kolekcją. Wiecie dlaczego? Bo wycinanie elementów to była bajka, bo one są duże i świetnie się je wycinało szybciutko. Tutaj nie ma jakichś skomplikowanych rozwiązań. Ten album po prostu robił się sam szybciutko, więc jeżeli ktoś chce naprawdę w bardzo szybkim czasie wykonać album, na przykład dla siebie, bo to wiadomo, zawsze dla siebie to nie mamy czasu, to serdecznie zapraszam Was na w zasadzie dwa filmy, w których wykonamy sobie cały album, łącznie z książeczkami, z dekoracją albumu oraz okładką, jedną w zasadzie i drugą. No, album jest naprawdę bardzo przyjemny i też powiem Wam, mega użyteczny, bo pomimo, że on tutaj ma te elementy 3D w różnych wariantach, bo i 3D się wydają te klapki, które są podniesione, bo są na podwójnym bigowaniu, i napisy, i kieszonki 3D, i książeczki, i tutaj elementy podniesione. To naprawdę on jest mega użytkowy i tutaj się nic z tym albumem nie dzieje, nic się nie haczy. Także ja Was serdecznie zapraszam na tutorial. Mam nadzieję, że skorzystacie bądź się zainspirujecie właśnie tym albumem. Koniecznie dajcie mi znać, jak Wam się w ogóle podoba wykorzystanie takiej kolekcji i takich dużych elementów do wycięcia. Do zobaczenia w pierwszym filmie, który już za tydzień. Cześć!